Ma być ładna pogoda, więc zaczniemy od kąpieli w jeziorze polodowcowym.
Dzień dobry, spójrzmy, jaki mamy dzisiaj dzień i jaki widok. Dzień dobry, słoneczko.
Taki, taki mały światek tutaj, nie? Oni, ta, ta ich lokalna tak jakby społeczność, ten traktorek. Pewnie też traktorkami sobie tutaj odśnieżają, bo przecież przez ten mostek, zobacz, tu nie wszyscy wjadą.
No.
Jak on jest, trzeba go zmierzyć. Ile ma centymetrów. Bo nie, nie wszystkie kampery tu dojadą. Więc oni tak jakby takie miasteczko, które musi sobie samo radzić, mam wrażenie.
Mhm. Osada.
Mm. Oni i ta natura. Jemy sobie śniadanko, a tutaj takie okoliczności. Ładnie nam zrobi sianko, później pójdziemy poleżeć. Opuszczamy naszą przepiękną miejscówkę.
No, chciałyśmy tylko dodać, że wczoraj był plan powrotu do e, wodospadu i tych domków, no ale stwierdziłyśmy, że w związku z pogodą, jedynym okienkiem, takim dniem pełnego słońca cały dzień, zmieniamy miejscówkę, jedziemy odwiedzać kolejne.
Do której też jutro wrócimy w piękną pogodę. Może się nawet pokąpiemy. Jest.
Parking jest niby płatny, ale nie ma żadnego automatu, żeby kupić bilet, także my stałyśmy nie płacąc i parking jest dosyć często uczęszczany przez spacerowiczów, przyjeżdżają z dziećmi, z psami, także od rana jest tak jakby wymianka, ale zauważyłyśmy, że busy jak stały na noc, to rano już się pakowali i wyjeżdżali i my też to robimy. Mm, ciasno, panie! Tutaj sobaczka. Dziękuję pani bardzo. Robimy akcję, ponieważ ten mostek jest bardzo wąski, to sprawdzimy dla was, czy wasz kamper się tam zmieści. Szybko pobiegnę zmierzyć.
W najcieńszym miejscu zwęż, zwęż, Boże. W najwęższym miejscu zmierz.
dwieście pięćdziesiąt sześć przy podłożu i dwieście dziewięćdziesiąt pięć tutaj na górnym murku.
W sumie szerszy niż się wydaje.
Ale widziałaś, jak przejeżdżamy, jak kurczę.
No, ale, ale jest szerszy niż się wydaje.
Co? Dostanę zapasu? Mhm. Teraz gdzie mam jechać? A w lewo.
Właśnie wjechałyśmy do miasteczka Stryn.
No, wydaje się ładne. Mm, tu, tu to już e, jak na Szwecję to duże miasto.
Przepraszam, Norwegię.
E, znaczy, Boże, Norwegię.
Jeszcze tylko zamiast tych drzew to palm brakuje, nie?
No nie? No, już by był Kotor. Chyba tęsknimy za tą, za Zatoką Kotorską. Ceny diesla w tym momencie dwadzieścia koron. Jeszcze tutaj kawałek wody chyba będzie. Tam u góry kolejka linowa.
To jest kolejka linowa do restauracji Hoven z pięknym widokiem na Loen, ale my będziemy tam szły, tylko że z buta. Tak, przed nami podjazd, taki dosyć wąski, także miejmy nadzieję, że za wiele aut nie będzie teraz zjeżdżało. A jedziemy do e, atrakcji Rakssetra się nazywa. Trzy małe domki opuszczonej karczmy z pięknym widokiem na jezioro.
Oh my god. To są te takie podjazdy, które ja e, nie lubię. Dobra, zjecie. Oh my goodness. O! Daleko to?
Chyba tam, ale może możemy sobie zostawić gdzieś tutaj auto.
To może tu.
Rakssetra dwa, trzy. Taką miałyśmy wbitą destynację i do parkingu mamy jeszcze dwa kilometry, aczkolwiek zdecydowałyśmy, że nie będziemy się wbijać w tą jednokierunkową, bo jest, ostre są podjazdy i no jest trochę ruch na drodze. Zatem zakładamy trekkingowe buty i ten odcinek asfaltowy pokonamy pieszo.
Zostawiamy Royala zaparkowanego tutaj w takiej zatoczce. Ale nie jest to taka typowa zatoczka do wymijania się, tylko to jest przy takim placu zabaw z grillem. Tam jest jeszcze jedno auto osobowe. Także jest zabezpieczony, ma wentylację w okienkach, kratki wentylacyjne. No i idziemy, zobaczymy, jak Prince zniesie tą podróż. Wzięłyśmy dla niego też plecak, bo jednak trasa asfaltówką w taką pogodę może być dla niego nieprzyjemna. Ale mamy do parkingu dwa i pół kilometra, także kawałek. I z tego co widzę, to jest tutaj też ym, parking i do Rakssetra, i do Hoven, czyli do restauracji tam, gdzie jest kolejeczka. I się okaże, czy zaliczymy dwa w jednym. Może tak, bo to był nasz kolejny punkt, jaki chciałyśmy odwiedzić. A tak to zrobimy sobie już na dole chilla. Jeszcze taka mała uwaga dla posiadaczy psów. Bardzo często są takie przejścia, one są prawdopodobnie, żeby zwierzęta nie przechodziły. One są um, często przed i za tunelami. I nasz Prince bardzo się tego boi, bo to robi taki specyficzny dźwięk przy przejeżdżaniu przez to. No jest nieprzyjemnie, także jak piesek śpi, to może się wystraszyć i takim sposobem podróżnicy mieli problem ze swoim psem, który do tej pory był super podróżnikiem i nie mieli z nim problemu, a w momencie, kiedy się wystraszył przy takim przejeździe, później był zlękniony i już był z tym problem. Musieli od nowa go tak jakby przyzwyczajać do jazdy. Także weźcie to pod uwagę i chrońcie swoich pupilów, weźcie ich w tych momencie na ręce albo znajdźcie jakiś sposób, żeby przejechać może po tym powoli. No, taka uwaga, żeby mieć to na względzie. No, z takimi widoczkami już miło spacerować. No, pośladeczki dostają i łydeczki też. Takie dosyć duże wzniesienie. Come on! A oto plusy łażenia piechotą i wynagrodzenie wysiłku. Miam.
Do mnie mówisz? Nie, nie. O, ty! Myślałam, że do mnie mówisz. Czy chcę? To malutka dokarmiasz? Niezła panoramka. A tuż za naszymi plecami mieszkańcy koszą trawę. Patrzcie, jaki mają widok. Taki chyba do, domek letniskowy. Ale mega. Niektórych chat, tarasy po prostu rozwalają system. Patrzcie, jaki mają widoczek. Ty, baby! Zwolnij, bo tutaj jest do trzydziestu tylko. Ech, robimy sobie przystanek na napojenie się, bo już żeśmy, e, mamy już na koszulkach, oddałyśmy po litrze wody, także nogi już też odczuwamy, zmęczone. No ale widoczek mamy zacny. My marudzimy, że wchodzimy, a pan sobie po prostu wbiegł. Wiesz co, rycerka? Zmotywował mnie. Nabrały trochę sił, postanowiły, że stawiają też taką chatę, tylko właściwie już ją mamy, tylko jeszcze nie mamy miejsca. Więc jeszcze musimy sobie ustalić miejsce i trzymajcie kciuki.
Bądźcie z nami.
Wpłaćcie coś na konto. <laughs> Obok kolejna chatka w nieco innym stylu. Ale proszę, proszę. Wydaje mi się, że mamy przed sobą parking. Ten, na który można tutaj przyjechać, skąd zaczyna się szlak. Ale myślałam, że jest jakiś dużo większy parking. A to takie kilka aut, maksymalnie kilkanaście. Ale nie ma żadnego znaczenia, że to jest ten parking zapełniony trochę. Nie wiem, gdzie tutaj Royal miałby stanąć. Chyba że na tym wcześniejszym. Tam może byśmy się wcisnęły obok kamperka. No tak, to już jest koniec. A nie, jeszcze jest jakiś przejazd. No, zobaczymy, czy jeszcze jeden będzie. No i tajemnica została rozwiązana. Wcześniejsze parkingi to nie były te docelowe. Prawdopodobnie darmowe. A przed nami właśnie ukazał się parking docelowy, płatny. No jest już to już większy parking. No i tutaj byśmy się chyba zmieściły. Ale tak, tak, owszem. Też miejsca już mało wolnego.
Ale jak to opłacić? Nie widzę żadnego... Nie widzę żadnego parkomatu. Przejdźmy się przez parking. Czy jest jakiś parkingowy, parkingowa? A jest, budka jest. Jest szlaban i przed szlabanem jest budka. Okej, no to już wszystko wiemy. Czyli tutaj opłacamy bilecik osiemdziesiąt pięć koron za dzień. Ale zastanawiamy się, bo tutaj jest informacja o autobusach. Czy one tutaj dojeżdżają, bo nie widziałyśmy żadnego po drodze. Ale całkiem możliwe. To co, rycerka, odliczamy. Odliczamy i rozpoczynamy nasz szlak. Trzy, dwa, jeden, go! No i teraz zobaczmy. Okej, nas interesowało na wstępie to. Później mamy jeszcze Hoven cztery i trzy kilometra. A tutaj na lewo jest Hoven drogą sześć i siedem. Asfaltową, okej. Także albo tędy, albo asfaltówką. Ale my już asfaltówką nie idziemy, bo chcemy też tą Raksetrę zaliczyć. Zatem, no, tak się zaczyna nasz szlak. Przepraszam. Przepraszam bardzo. Czy to jest początek szlaku?
Co oznacza czerwony kolor?
Trudna. No to dobra, no to idziemy do jeden jeden do Raksetry i wrócimy i pójdziemy asfaltem, chodź.
A asfaltem też jest niby trudno.
Jak? Aha. No wiecie co, takim błotkiem?
Myślałeś, że będzie czerwony dywan?
<laughs> Nie, ale że ładna ścieżka taka leśna, korzenna. O Jezus.
No jest korzenna.
Och, ta, kurwa, korzenna, błotna chyba chciałaś powiedzieć.
Korzenno-błotna.
Już nawet nie ma jak pimputa puścić. Ale teraz myślisz, że dobrze idziemy?
Myślę, że nie wiem.
Bo to były chyba dwie. I don't know. Nie no, tam jest tak poryte, kurwa, błotem, że szok. No patrzcie, kurwa. Ty jeszcze nie widziałaś tego błota, przez który my mamy przejść. Zobacz, jak to jest zryte. Ludzie tędy chodzą? Czy tylko kurwa owca? Me, me. Chciałoby się pójść na skróty, ale nie ma jak. Myślisz? Przecież tutaj są potrzebne kurwa gumowce.
Przeszłaś? Tak. Ja pierdolę. Ludzie, kurwa, prze... Ła, kuje mnie to do chupana. Przez to ja się muszę przedzierać. Kujące, kurwa. Oh my god. Pff. Dobra, żeby nie iść tym błotem, to się przedarłyśmy przez krzeczury. Tym razem rycerka mnie zmobilizowała, żeby tam pójść. No nie mów, że sobie tylko skróciłyśmy tym błotem. Wiesz co, rycerka? Tym błotem sobie skróciłyśmy tylko kawałek asfaltu.
No, nie, nie jest kawałek.
Okej.
Kawałek asfaltem zamknięta już
Kurwa, malina. Chodź, malinka. O. W lewo? No, kurwa. Tak a propos, to mam ochotę się przykleić do tej zimnej, mokrej skały. A mamy kolejny etap. Proszę powiedz, że zostało sto metrów. Kilometr sto. Jakim cudem? Jak tam był kilometr sto?
do znaku.
Ale kurwa oszukiści. Trochę lasu.
No, ale dzieci idą.
Ale co?
Dzieci idą.
Dzieci idą? O, dzieci idą. A nasze dziecko w plecaku. Dobra, tutaj puszczę Prince'a. To są jego tereny.
Szelki trekkingowe.
Tak jest. Prince też jest przygotowany. Jedno ma turystyczne, a drugie ma trekkingowe. Nasi widzowie są dla nas bardzo cenni, dlatego przerywamy trekking, żeby odpowiedzieć na komentarz, który się pojawił pod naszym ostatnim filmem. Chciałbyśmy dodać, że trasa jest stroma, jest praktycznie cały czas pod górkę i jest zróżnicowana pod tym kątem, że jest pięćdziesiąt procent błota, przez które właśnie, tak jak Prince przedstawił, nie wiadomo jak przejść.
Związane to jest z tymi e, strumykami, potoczkami, wodospadikami.
Tak. Oj, oj, oj.
Po prostu wszędobylska woda spływa w dół i się robi błotko.
I pięćdziesiąt procent takiej ścieżki leśnej, korzennej, jak ja to nazywam. Patrzcie na turystkę, która będzie schodzić po prawej. Można się tutaj wybrać w sukience. Także jak macie niedzielny strój i kapelusik, to też się nada.
Szybka aktualizacja trasy. Czy dobrze idziemy? Z tego miejsca mamy trzy sześć kilometra do Hoven i czterysta metrów do naszego celu. Także bliżej niż dalej. Taka dziwna sprawa jest na tej trasie, bo co chwilę jest jakieś rozgałęzienie i ludzie idą i z tej, i z, w sumie i z tej.
Jednak tam. Myślę, że po prostu oni omijają te, te błota, te, te, te po prostu trasy takie bardzo ubłocone i gdzieś tam schodzą z trasy lekko.
Tak jak my.
Tak jak my. A może i bardziej.
Że jeszcze bardziej błotnie.
Oh, nie, trochę bardziej schodzą.
Jeszcze przycupnęli trochę na tym kamyczku. Prince walczy ze swoimi słabościami. Boi się wody. Znaczy nie aż tak, ale nie lubi szumu i nie lubi się kąpać. I nie lubi przechodzić koło takich mokrych spraw. Także chłopak dzielnie. Brawo! Brawo! Ślicznie! Wow! Super! Brawo, Prince! Super! Nagroda musi być! Proszę.
Super.
O, i naszym oczom ukazał się nasz cel. Czyli widzisz, rycerka. My Royala zostawiłyśmy, kurde, tak daleko. A mogłyśmy podjechać do samej restauracji, się okazuje.
No jasne. Wszędzie można podjechać, tylko że jest różnica na przykład w samochodach. Widziałaś, traktor podjeżdżał nawet pod pionową ścianę.
<laughs> Patrzcie, my jesteśmy dopiero tutaj. A restauracja jest tam na szczycie. O tam. Ale tutaj jest pięknie. Wspinaczka była niełatwa, ale warta. Czy rycerka to potwierdza?
Jakby miała siłę, to by potwierdziła.
Jeśli ktoś z Was pokusił się na wejście do restauracji Hoven z tego miejsca drogą asfaltową, to dajcie znać, jak wrażenia. Bo my tutaj właśnie rozkminiamy, że ta droga wydaje się mega stroma i podejście hmm, byłoby wymagające, ale może się mylimy. Także jak macie swoje doświadczenia, to zostawcie je w komentarzu, chętnie się dowiemy.
A teraz idziemy sobie zrobić miejsce najbardziej popularne na Instagramie, czyli między tymi domkami. O nie! A jeszcze powrót. Na dół na parking lub do restauracji na górę Hoven. A my nie mamy wody i co teraz? No, w takich momentach właśnie nasze zmartwienie zniknęło, ponieważ rycerki oczom ukazał się on.